Rok dwa tysiące jedenasty jest rokiem Czesława Miłosza, ponieważ obchodzimy setną rocznicę urodzin poety. Twórczość noblisty i zmiany zachodzące w niej pod wpływem osobistych przeżyć autora były tematem wykładu profesor Krystyny Pietrych z Uniwersytetu Łódzkiego. Pani profesor spotkała się z miłośnikami poezji Miłosza w Powiatowej Bibliotece Publicznej w Sieradzu w ramach projektu współfinansowanego przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Pani profesor, co powinniśmy wiedzieć o Czesławie Miłoszu?
Yy, tak? Yy, właściwie to nie jest łatwe pytanie paradoksalnie, bo teraz, kiedy zwiększa się dystans od śmierci Czesława Miłosza, to uświadamiamy sobie, jak ten jego dorobek, ale również pewna postawa wpisana w ten dorobek nie jest ani jednoznaczna, ani tak naprawdę domknięta. Ona nie jest domknięta dla nas. Wydaje mi się, że teraz, kiedy zaczynamy czytać teksty Miłosza, i to zarówno jego teksty liryczne, jak i teksty prozatorskie, jak i teksty mm, publicystyczne nawet, to one właściwie odsłaniają zupełnie nowe znaczenia niż te, do których byliśmy przyzwyczajeni wcześniej. Więc kiedy ja dzisiaj czytam Miłosza, to naraz sobie uświadamiam, ile on mi ma ważnych rzeczy życiowo do powiedzenia. Nie tylko jako wielki poeta, ale właściwie jako wyjątkowo dojrzały i mądry człowiek. Dla mnie to, co powinniśmy wiedzieć, to, że warto sięgać po Miłosza. Mówię o tym, dlatego że duża część ludzi, zauważyłam to już, jakby trochę się boi. Znaczy jest onieśmielona tym, że to wielki noblista, wyjątkowy artysta, niesamowity poeta i wydaje mi się, że on nie pisał dla nich, a to jest nieprawda. On tak naprawdę od czasów wojny starał się pisać szalenie prosto i komunikatywnie, tak żeby dotrzeć do każdego człowieka. Oczywiście to nie znaczy, że wszystkie wiersze są wyjątkowo proste, ale jest duża część jego twórczości, którą naprawdę możemy czytać nawet wtedy, jak trochę nie wiemy, co zrobić, albo nawet wtedy, kiedy chcemy trochę odpocząć od tego, co się dzieje, od takiego zamętu, zarówno politycznego w naszym kraju, ale takiego zamętu własnego, prywatnego, spowodowanego jakimiś kwestiami czysto życiowymi. Więc ja bym chciała tak naprawdę, żebyśmy to, co mamy wiedzieć o Miłoszu, to nie tyle wiedzieć, co się z nim kontaktować, co z nim obcować, co go czytać, bo jeśli jedynie wiemy, Wiedzieć możemy dosyć szybko, wystarczy, że sobie, nie wiem, włączymy internet, prawda, i wpiszemy nazwisko, imię i nazwisko Czesław Miłosz. Natomiast i wtedy to jest właściwie taka wiedza, która jest dosyć zakrzepła. Natomiast jak zaczynamy go czytać, to naraz się okazuje, że on ma również nam coś do powiedzenia. Ja szczególnie lubię taki tekst, o którym będę dzisiaj mówić na wykładzie, taki wiersz Dar. Bo to jest taki wiersz, który opowiada o tym, że darem jest każdy dzień. I darem jest taka zwyczajność, powszedniość. To, że na przykład wychodzimy rano, idziemy do swojego ogrodu czy ogródka i sadzimy jakieś rośliny albo pielemy te rośliny i okazuje się, że to jest absolutnie najbardziej, w najbardziej pełny sposób przeżyty dzień, jak można sobie wyobrazić. Kto by przypuszczał, że Miłosz będzie pisał taki wiersz, który wcale nie jest o tym, że trzeba być intelektualistą, że trzeba siedzieć w księgach, tylko że trzeba przeżyć godnie, uczciwie, ale też świadomie jakiś dzień.
Pani profesor, ale stawiamy Miłosza na piedestale, nie tylko dlatego, że dostał Nobla. Były też takie zarzuty, że Miłosz mądrzył się z zagranicy, nie mieszkał tu w Polsce i pewnie łatwiej byłoby krytykować oficjalnie, publicznie ustrój, który wtedy w tym kraju, w naszym kraju panował. Czy rzeczywiście on miał taki problem w ogóle z tym, że mieszka na emigracji i czy w ogóle rozważał to, że czy ma prawo krytykować to, co się dzieje, postawy ludzi tutaj w Polsce?
Mhm. Z Miłoszem sprawa wcale nie jest taka jednoznaczna. Dla niego pozostanie, decyzja o pozostaniu w latach pięćdziesiątych na Zachodzie, na emigracji, to była bardzo dramatyczna decyzja. On właściwie przypła- przypłacił to takimi okresami depresyjnymi, właściwie izolacji, wycofania się z życia. To nie była łatwa decyzja. Jaki poeta, który pracuje w swoim języku, chce zostać na obczyźnie? Skąd on mógł wiedzieć, że stanie się wybitnym poetą? Tego nikt nie wiedział. I właściwie wydawało mu się, że w ten sposób kończy się jego kontakt z czytelnikami, bo kto czyta poezję? No czytają ludzie w kraju. To zawsze jest garstka, ale przecież zasadniczo są to właśnie osoby mieszkające tutaj, a nie poza granicami. Ja nie widzę tego tak, to znaczy mnie się wydaje, że świetnie, że ludzie na emigracji starali się oceniać to, co się dzieje w kraju. Ja myślę, że bez tego kręgu kultury paryskiej, bez kręgu, do którego należał Miłosz bez wątpienia, dlatego o nim wspominam, bez tego kręgu Giedroycia i Maisons-Laffitte, tak naprawdę nasza kultura w ogóle, każda, nie tylko emigracyjna, zresztą myślę, że już teraz warto znieść tę, ten podział, byłaby znacznie uboższa. Oni widzieli więcej, wyraźniej, a to nam się tylko tak wydaje, że Było mu tam łatwiej i lepiej i jedynie krytykował. Nie jedynie krytykował. Jednak dostrzegał tutaj ogromne zróżnicowanie. Jemu się stawia jeszcze inne zarzuty, że on nie był takim znowu stuprocentowym Polakiem, bo mówił o tym, że jest Litwinem na przykład, prawda? To jest straszne myślenie. To jest trochę takie myślenie, jakby był jeden sposób bycia Polakiem. Że jeśli się jest Polakiem, to jest się Polakiem myślącym w sposób konserwatywny i na pewno jest się katolikiem. A inni Polacy już nie mogą istnieć w tym społeczeństwie. Bylibyśmy strasznie ubodzy, gdybyśmy mieli tylko jeden wzór polskości. Myślę, że polskość była o wiele bardziej pojemnym, szerokim pojęciem, takim pojęciem, w którym mieści się wielokulturowość. I ja, szczerze mówiąc, do takiej polskości bardzo bym dzisiaj tęskniła.
A Miłosz jako człowiek, jego życie prywatne też było dosyć skomplikowane i pewnie ktoś, kto je dobrze zna, może odna- znaleźć odniesienia do tego w jego twórczości.
Tak, rzeczywiście widać takie odniesienia, przy czym ja akurat nie jestem znawcą biografii Miłosza jakiejś takiej szczegółowej. Bardzo sobie teraz wiele obiecuję, wyszła ponoć świetna biografia pióra Andrzeja Franaszka, trzeba ją przeczytać, ma tysiąc stron. I ja przeczytam na pewno, bardzo jestem ciekawa, ale oczywiście, że widać, ja zresztą dzisiaj o takich przemianach jego poezji w związku z tym, co się w jego życiu działo, również będę mówiła, ale widać na przykład ogromny wpływ tego, jak kształtowało się jego życie jeszcze przed wojną i to bardzo wyraźnie odbiło się w jego poezji, potem wojna, ale również taka fascynacja światem, witalnością, sensualnością, kiedy on już jest w Stanach, mieszka w pięknym miejscu, widzi Zatokę San Francisco i jakby otwiera się na pewien taki sensualny wymiar istnienia. Widać jego fascynację ludźmi w poezji, widać miłość. To na pewno. Dla mnie takim zbiorem chyba gdzie najpełniej widać, że on przeżywał wówczas jakieś niesamowite zauroczenie, takie yy, wspaniałe zupełnie zauroczenie, to jest tom Nieobjęta ziemia, bo to jest tom nieprawdopodobnie jasny, bardzo piękny. Też będę dzisiaj o tym tomie mówiła, a oczywiście w późniejszym okresie twórczości. Yy, Takie trzy tomy, które piszę pod koniec, to właściwie takie świadectwo bilansu, jakiego dokonuje się na starość. Bilansu, który jest również pytaniem o perspektywę eschatologiczną, o to, co będzie po śmierci. Więc to, tak jak pani sugerowała, jest również poeta bardzo osobisty. Choć nie wprost. On nigdy nie, nie napisze wiersza, który będzie takim jawnym, konfesyjnym wyznaniem. Nie po to był awangardzistą za młodu, żeby potem nam takie konfesje urządzać, ale rzeczywiście to jest poeta, u którego jakby taka sfera uniwersalna, bardzo silnie splata się z jego przeżyciami bardzo osobistymi.